Przede wszystkim myślę, że warto zaznaczyć, że ludzka seksualność nie mieści się na dwóch krańcach, gdzie jest jedno czarne, a drugie białe. Tutaj lubimy facetów albo lubimy kobietę. To jest raczej pewne kontinuum i możemy być na różnych etapach tej osi. W moim odczuciu bardzo wiele osób, może nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że większość osób znajduje się gdzieś w okolicach tego zera, co oznacza, że jesteśmy trochę bardziej homoseksualni albo trochę bardziej heteroseksualni, ale to nie oznacza, że kompletnie odrzucamy tych innych partnerów.
Wydaje mi się, że to też bardzo duża kwestia tego, że bardzo dużo kobiet w filmach jest tak wręcz idealnych, jeśli chodzi o ciało. Mam na myśli piękne piersi, zmysłowy brzuch, duże pupy i każda z nas chciałaby tak wyglądać, dlatego myślę, że to jest przy tym bardzo zmysłowe i seksowne.
Twój partner też lubi patrzeć na takie ciała?
My ze swoim partnerem raczej traktujemy oglądanie filmów pornograficznych jako edukację, jako takie filmy edukacyjno-instruktażowe. <laughs> I sporo sami się z nich uczymy i myślę, że w momencie, kiedy oglądamy je razem, oboje się nawzajem nakręcamy.
Filmy pornograficzne są robione dla mężczyzn. I szczerze powiedziawszy, taka statystyczna kobieta, jak patrzy na film porno, który wygląda w ten sposób, że jest kręcony z punktu widzenia dokładnie mężczyzny, czyli stoi sobie facet, widać jego penisa i na przykład dwie uwijające się dziewczyny przy nim, które po prostu są w ekstazie, dlatego że mogą go polizać. No dla kobiety co tutaj może być podniecającego? Że może dotknąć językiem członka jakiegoś obcego faceta? No przepraszam, to nie jest seksowne. Najzwyczajniej na świecie. Na porno kobiecym jest więcej zmysłowych elementów, jest rzeczywiście pokazane piękno kobiecego ciała i myślę też, że można zakwalifikować to porno kobiece, lesbijskie, do takich elementów autoerotycznych. To znaczy, jeżeli kobieta widzi takie porno, to może wyobrażać sobie siebie w tej roli, w jaki sposób ona byłaby pieszczona, w jaki sposób byłaby całowana i wyobrażać sobie, że to jest ona.
Dwie osoby tej samej płci, które znają swoje ciało i znają swoje potrzeby, mogą w jakiś sposób się dopełnić paradoksalnie, stanowią pewnego rodzaju lustro.
Czy tak jest w twoim przypadku?
Na pewno oglądając takie porno bardziej się skupiam na tym, żeby moje ciało było piękniejsze.